Witajcie. W tym filmie pokażę, jak zrobić animację prezentacji multimedialnej w programie Libre Office Impress. Mam tutaj mój plik. Otwieram. Moja prezentacja składa się z 8 slajdów i zrobię tylko tutaj kilka przykładów. Do animacji potrzebne będzie takie okienko. Animacja. Gdyby go nie było, to wtedy trzeba sobie ją odnaleźć tutaj. Widok, animacja. I jest. Zacznę od slajdu drugiego, gdzie mam jakby spis treści. Zrobię animację polegającą na tym, że każdy z tych wyrazów będzie po kolei wjeżdżał jakby na ekran. A więc zaznaczam pierwszy wyraz. Następnie klikam plusik, dodaj efekt i pojawia się tutaj lista. W kategorii wejście, bo są też inne, ale dzisiaj się zajmę tylko wejściem. Wejście. Stosuję na przykład nasuwanie, o, bo widać bo od dołu, jak najadę na to, to można tutaj ustawić kierunek. Ja wezmę sobie z prawej. Takie coś. Można ustawić sobie czas trwania tego wejścia. Czy po kliknięciu, czy na przykład z wejściem slajdu. Ja wezmę sobie po kliknięciu. Drugi napis. Dodaj efekt. To samo nasuwanie. Klikam na ten efekt. Ustalam kierunek z prawej. Następny. Plus. Nasuwanie. Klikam z prawej. Dobrze, że jest tak w miarę jednorodne. Nasuwanie. Zaznaczam z prawej. I ostatni. Ups. Cofnij. Plus. Nasuwanie. Klikamy z prawej. I jest. Jedziemy dalej. Na przykład na drugim slajdzie to samo można robić z obrazkiem, z tekstem czy z tym. Weźmiemy sobie animację obrazku. Dodaj i też jakiś efekt, czy żaluzję, czy kwadrat. No tych efektów jest, zobaczcie, dużo.
Ja wezmę sobie, niech będzie to żaluzje, kierunek jest pionowy czy poziomy i to wszystko. I analogicznie można robić tak na wszystkich różnych tutaj tekstach czy obrazkach. Zobaczymy, jak to działa. Pokaz slajdów, rozpocznę od pierwszego. Na pierwszym nic nie było. Klikam dalej. Teraz klikam spacją i zobaczcie, pojawiają się napisy. Slajd kolejny, obrazek. I to by było na tyle. Możecie się pobawić, tutaj różne efekty, poeksperymentować. Zapraszam do eksperymentowania. Na dzisiaj tyle. Dziękuję pięknie.